Jestem Natix. Dzisiaj będą wyniki konkursu. Zaczynamy. Powiedziała. Trzecie miejsce mam Nysa Place. Tu się wyświetla wasz rysunek. Bardzo ładny, kolorowy. Nawet mam opaskę na oczach. Niech ta Nessa Place da swoje imię na Robloxie i będzie ze mną mogła nagrać Orda i jeszcze jakieś nagrody i nazwy na YouTubie, żeby mógł mnie da, dać subskrypcję. Drugie miejsce zajął Kupson! Drugie miejsce zajął Kupson! Tu wyświetla się jego rysunek. Bardzo ładny, mam krew.
Jaką krew?
No krew dookoła.
A.
Taki fajny, nie straszny.
<laughs> Co?
Fajny jest.
Ja bym powiedziała, że straszny.
Nie, nie był straszny.
Bo ty się nie boisz. <laughs>
Ja się nie boję. Kupson, daj mi swoje imię na YouTubie i na Robloxie, żebym mógł cię też zasubskrybować. I nagrać z tobą shorta. I uwaga, uwaga, pierwsze miejsce zajęła Klara Idzior. Ja pozdrawiam, będzie mogła ze mną nagrać film, jeśli chce. I będę ją promować na moich filmach. Na pięciu moich filmach. Gra gratulacje Krale Idzior!
Co?
To Klara to jest. Tu się wyświetla jej rysunek. Tutaj. Nad waszą głową. Ona narysowała aż dwa rysunki. Pozdrawiam. Gratulacje wszystkim, co wygrali. Nie czekaj! Co?